Get ready with me, czyli zobacz, jak na co dzień pielęgnuję swoją twarz. Na początek używam mleczka do twarzy z ekstraktem z winogron od marki Pulanna. Jest naprawdę fajne i delikatne. Następnie nakładam tonik, który zawiera 24-karatowe złoto i również ekstrakt z winogron. Dodatkowo znajduje się w nim ekstrakt z rumianku i zielonej herbaty. Następnie nakładam krem na dzień z perełkami kremu, który zawiera również 24-karatowe złoto, ekstrakt z winogron czy grzybków Ganoderma. Krem należy wymieszać z żelem, aby dobrze się nakładał. Następnie używam kremu pod oczy, który nawilża i odżywia moją delikatną skórę wokół oczu. Redukuje też zmarszczki i je wygładza. Jak Wam się podoba finalny efekt? Bo mi bardzo. <laughs>